<clears throat> I answer every year from the enquête of the foundation, Japan Foundation, Blue, Blue Planet.
Blue Planet, yeah.
I nie, nie mam tyle optymizmu. I am about eight years. And changing so, so quickly, so big, that uh, for three generations, I think, will be will be very bad. For, for example, Alaska, petrol. Every fifty years, fifty persons in this, in these rooms use the car. I never use the car in the town. Now I, now I have not car, but have, but uh, twenty years ago I investigate influence of the petrol for the growth, mortality of this nesting of sparrow in, in Warsaw, for example. And uh, few people have any have any uh, things that is direct relation between uh, this person as a driver and our health and the situation in Alaska or in other uh, places. Uh, and uh, yes, okay. Uh, petrol uh, industry is so strong that any
Może zada pan pytanie po polsku, a ja przetłumaczę.
method to use other other uh, proszę, odwracalny. Ja trochę zmęczony jestem, dlatego.
Well, you're talking about... Um,
Okej, okej. Jest ten problem, że nawet jeżeli mamy możliwości robienia z glonów paliwa, to przemysł petrochemiczny to hamuje na świecie. I o ile w warunkach strefy umiarkowanej czy tropikalnej te zmiany nie są tak, bardziej można je odnowić, o tyle w rejonach podbiegunowych to jest bardzo trudne.
Natomiast to nie każdy sobie uświadamia to, co pani mówiła właśnie, że właściwie związek między życiem, wydatkami każdego dnia czy konsumpcją ma, przekłada się automatycznie na to, co będzie z naszą planetą w przyszłości. Proszę Państwa, zmiany są...
Jeśli można, ja bym chciała spróbować pokrótce przekazać pana myśl. Pana myśl. I think that mostly it's about that not one of us can understand how these small changes can change the whole world. I mean also about petrol, about using cars, about um, probably saving water and the rest, and uh, how you feel really the coherence, yeah, the, the, the link between these small changes influencing the whole world.
Well, that's what I said. Every single one of us makes a difference every day. And millions and millions of small differences are adding up to change. The big difficulty is helping people understand that what they do makes a difference. That's the difficulty. People understand, but they don't change their behavior. And so that's why I have all this hope in the young people, because they get it, they do understand. And so I'm just hoping that the Roots and Shoots will lead to so many small changes that will get the big change that we need to save the planet for their great-grandchildren.
Doktor Jane Goodall. Proszę Państwa, doktor Jane Goodall w tej chwili będzie musiała troszkę odpocząć. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za to spotkanie, za ten odczyt. Za chwilę film. I pozwolę sobie powiedzieć jedną osobistą rzecz. Kiedy oglądałam ten film, zupełnie zresztą niespodziewanie dla mnie, bo przebieg sytuacji nie był bardzo dramatyczny, ale ja się popłakałam, bo spojrzałam na doktor Jane Goodall na tym filmie i pomyślałam, że ma naprawdę piękną duszę. A dzisiaj się tylko utwierdziłam w tym przekonaniu. I chcę powiedzieć, że spotkałam wiele osób, które żyją tylko dla siebie i wiele osób, które żyją tylko dla innych, a Jane ewidentnie udaje się zrobić jedno i drugie. Zobaczycie Państwo to na tym filmie, który bardzo, bardzo serdecznie polecam, bo to piękny obraz, wspaniały zapis jej życia i pracy i mam nadzieję, że będzie dla Państwa bardzo inspirujący. Dziękuję za uwagę. To nikt nie zostaje na chwilę?
Autografu.
Wie Pani, sekundeczkę, tylko chciałam zapytać Pani. Państwo się udają na
Nie, pani doktor jest zmęczona dzisiaj bardzo.
Bo
Zajmiemy się tym. Bardzo dziękuję pani doktor.
byłam, byłam w Gombe, kilka lat temu byłam, oglądałam szympansy, Jane tam nie było. Dzisiaj ja pracuję w zoo we Wrocławiu od trzydziestu siedmiu lat, zajmuję się małpami. Po prostu aż mi się ryczeć chce, jestem tak szczęśliwa, że, że wreszcie Państwo ją sprowadzić.